Czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem WiktorWox, a my, słuchajcie, podążamy dalej za znaczeniem, gramy, słuchajcie, dalej w Follow The Meaning. Wczytało mi, słuchajcie, tutaj, ja nie wchodziłem tu bez was oczywiście. Yy, I zobaczcie, w ogóle tutaj jest flaga, flaga Polski, no bo twór, twórca Polski, yy, w sumie twórcy, bo dwóch twórców bodajże jest. Yy, dwóch twórców, słuchajcie, z Polski, więc mamy tutaj flagę Polski. Zobaczmy w ogóle, co tutaj się dzieje. Yy, jest szansa, że to jest, słuchajcie, ostatni film z tej gry, bo nie wiem, ale mam wrażenie, że już powoli się do końca zbliżamy. Tutaj, słuchajcie, też koty nam mówią, że jeszcze tylko trzy zostały koty, więc no wydaje mi się, że to już będzie niedługo koniec. Także zobaczmy, co tutaj jest. Okej. Na razie się nie dowiemy. Tymczasem w szpitalu. To jest Suzy, prawda? I co? Co tu się dzieje? Nareszcie mój transfer jest gotowy. Lecz tylko Paul Trilby może go aktywować. Okej, co my możemy aktywować? Hmm. No dobra, ale to jest jakaś, jakiś pokój, jakiś, jakiś budynek taki obok, prawda? Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tu jest jakiś komputerek, jest jakieś... Ten, na razie tam nie możemy wejść. Aha, jakieś hasło trzeba wpisać. Trzeba wpisać hasło. No dobrze, w ogóle zaczął się, zaczął się sezon mandarynkowy. Ja jestem strasznie zadowolony z tego, że się zaczął sezon mandarynkowy. <laughs> Sezon, sezon świąteczny też się powoli zaczyna. E, I słuchajcie, co to jest? To są jakieś klucze? E, a co w tej kolejności to ma być? Takie coś. Czekajcie, takie coś. Potem są te dwa trójkąty. To by było trochę za proste, ale... Ale kto wie? Nie, to nie jest to. No chyba, że... No a widzicie, tutaj jest po długości, prawda? Czyli najkrótsze to będzie ten. E, widzicie, to są długość kluczy. Wydaje mi się, że o to bardziej chodzi. Czyli drugi jest, słuchajcie, no to dobrze było akurat. Potem jest, słuchajcie, trójkąty, to są dobrze. I potem jest y, półksiężyc. Super, półksiężyc bez środka, prawda? Proszę bardzo, mamy wejście. No, takie prosta, prosta zagadeczka. W porównaniu do tych poprzednich, <laughs> których się, na których się zablokowałem. To trochę, trochę było, było to... No wiecie o co chodzi, ja, ja tam niepotrzebnie się zablokowałem, słuchajcie, to, to były bardzo proste akurat zagadki na poprzednim odcinku. Co my tutaj mamy? Komputerek. Witaj, doktorze. Wczytywanie, okej, no to się niech wczytuje. Troszkę długo to się, rozumiem, będzie wczytywać. No dobra, no to sobie poczekamy, to niech się tutaj wczytuje, czy ja mogę sobie pójść? Bo muszę poczekać. Szybciej, szybciej! Czy ja mogę tu jakoś... Strzałka tutaj jest. O!
Yy... What? Co? Co? Co to są za amo amogusy? Słuchajcie, amogusy to są... <laughs> Co to są za amogusy? Amogusy z oczami. E, słuchajcie, jak to się, jak to się wydarzyło? Jak, co? Ja jestem strasznie skonfundowany, jak to się wydarzyło, ale to jest, słuchajcie, taka abstrakcyjna gra, że się nie dziwię. Ma zęba jakiegoś... A, to nie jest ząb, to jest jakiś dysk. No dobra, ten ma zamknięte usta. Mogę ruszać w ogóle... Nie wiem, czy to element jakiś ważny. Mogę ruszać asteroid, asteroidami. Ten gość? Ten gość ma oko. Okej. Okay. Temu gościowi nic nie mogę zabrać. Ma, ma tutaj, słuchajcie, diodę. I co dostałem? A, bo do, co, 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 kota złapałem? W jakiś sposób, słuchajcie, pokazuje mi, że złapałem kota, ale nie, nawet nie zauważyłem go, słuchajcie. Może był za jakimś meteorem. Tutaj coś się dzieje? Nie widzę. E, tutaj? Tak, tu trzeba te rzeczy potem wło- włożyć, prawda? Czyli tu, tu i słuchajcie, tu. Okej, papa, papa, pa, Amogusy. Amogusy, mam nadzieję, że nas nie, nie złapią. Chyba, chyba to nam się przyśniło po prostu, prawda? Drukowanie. Co nam drukuje? Wydruk identyfikatora. Okej, czyli mam identyfikator. Co tam? <laughs> Słuchajcie, widzicie, co tam pisze? Po... Czy, czy mi, mi się wydawało, czy tam pisze pozdro? <laughs> Słuchajcie, podoba mi się taki smaczek. Eee, I co tu jeszcze mamy? W ogóle nie, nie wiem, czy to ma sens włączanie tego, ale, ale tu mamy jeszcze jedną rzecz. A, identyfikator, proszę bardzo. Doktor Suzy, okej. Doktor Suzy, pacjent, Paul Trilby, lekarz przeprowadzający badanie doktor Suzy. Rodzaj badania, badanie struktury umysłu. Struktura podobna do innych pacjentów przejawia znaki zaprogramowanego umysłu. Stan hipnozy został wykluczony. Pacjent twierdzi, że jest kontrolowany. Pacjent twierdzi, że jest kontrolowany. No przez nas jest kontrolowany teoretycznie. Ale... Co to, to jest... Yy, yy, ja nie wiem, czasami się zastanawiam, czy, czy rzeczywiście ona nie jest przeciwko nam i nie chce nas właśnie wykorzystać jakoś do jakiegoś badania. Okej, co tutaj mamy? To jest jakiś dysk? Co to jest? <laughs> Wygląda jak opona, albo mógłbym powiedzieć, że to jest jakiś dysk. Może, może jakaś płyta winylowa, tylko jakoś pocięta, bez sensu. E, co my tutaj mamy? Nie możemy do drzwi pójść, czyli chyba wszystko, tak? Mogę sobie zajrzeć ewentualnie wszyściutko, także możemy wyjść. I co, idziemy z tym dyskiem? Idziemy z tym dyskiem już do szpitala, prawda? No cóż, no to, to, to jest miejsce, na które czekałem, żeby odwiedzić. Tu jeszcze mam jakąś budkę. A, to jest piwnica, zresztą tu mieliśmy pójść, słuchajcie, to jest główna...
Główne miejsce, prawda? No właśnie, no właśnie. O! Uuu! Dobra, czyli teoretycznie tu możemy wejść, ale jestem... Okej, nie możemy wejść w ogóle do szpitala. Teoretycznie tylko mamy iść do tej skrytki tutaj. Tam miała być ta skrytka tego ruchu oporu czy coś, prawda? Dobra. Czyli tak, serce... Ciężko powiedzieć, serce jest tutaj, ale tutaj ma być kółko. Ale to przy sercu czy przy... Czy przy tym? Hmm, to jest interesująca akurat zagadka. Czyli mamy tak, taką flagę. Flaga to może być, słuchajcie, załóżmy, że flaga to jest strzałeczka do góry. Załóżmy, że to, to jest w takim razie dwie, równ-, znak równania. Tutaj mamy, słuchajcie, serduszko. To jest, słuchajcie, kółko. Tak? A tutaj mamy teoretycznie to. Nie. To nie jest to w takim razie. Hmm, zastanawiam się właśnie, bo widzicie, to jest pomiędzy dwoma jakby elementami. O, to by się chyba zgadzało, wiecie? To by się zgadzało. Czy ten, jak serce jest pomiędzy dwoma elementami, to teoretycznie jest pomiędzy tym i tym. Dobrze to rozumiem? Potem mamy to. Wydaje mi się, że tak. I tutaj mamy kółko. Tutaj mamy, słuchajcie, znak równania. Tutaj mamy pomiędzy tym i tym jest... Yy, to jest pomiędzy znakiem równania i strzałką w górę. Ok, a tutaj jest to pomiędzy strzałką w górę i, i kreską w górę. Nie? Działa. <laughs> Dobra, myślałem, że nie działa jednak. Cześć, holo? Holo? Yy, o, co to za gość? Dzień dobry. I co? No nie ma tu doktor Suzy, ale jest ta, ta, ta babka, którą już spo-, spotkaliśmy, słuchajcie, wcześniej. Proszę bardzo, jesteśmy w skrytce ruchu oporu. Znaleźliśmy się tu w końcu. Jakaś rura. Co to są za ludzie? Zaraz z nimi pogadamy. Pogadamy, ale tu są jeszcze jakieś, jakieś rzeczy. Pacjent zero czterdzieści siedem. Tam jest jeszcze ktoś. Nie, nie wiem, czy kojarzymy te osoby, chyba nie kojarzymy. Ale okej. Chociaż, czy to, to, to nie wygląda trochę jak ten gość? Ale to może już takie... Dom... A to, albo to jest ten stary, stary pan? Teraz to sobie wymyślam może. Nie wiem, czy tutaj też, to, też coś nie piszę. Ale nie jestem w stanie się za bardzo rozczytać. Możecie braje. Nie, tam jakieś, jakieś głupoty piszą. Okej. Czyli to są tylko to. Dobra, pogadajmy w takim razie. Tu już jest jakiś plan. Doktor Suzy. Ten ktoś nie, ten ktoś nie. Mhm. No dobra, i tutaj mają jakiś tunel. To jest tunel, słuchajcie, do... W takim razie do... Yy, tego, do, do, do szpitala, prawda? Ale co chodzi o to, że doktor Suzy jest dobra, a reszta ci są, ci są źli, prawda? Czyli taki gość z wąsami i gość z wąsami to są źli, okej. Pogadajmy z nimi. Trzy ocy są zdolni do hakowania systemu. Musimy wykorzystać ich umiejętności. Mhm. Cieszę się, że dotarłeś. Czy już zrozumiałeś, dlaczego tu jesteś?
Czy już zrozumiałem? Właśnie na jakieś badanie, tak? Ale nie do końca rozumiem jakie. Wykopaliśmy tunel, byś mógł dostać się do szpitala. No dobra, to co mam się dostawać do szpitala? Coś mi powiecie jeszcze ciekawego? Tu są pacjenci. Tutaj jest jeszcze jakiś plan. Transfer do chmury. Jakimś musimy mieć jakieś dyski, oczy? No przecież trzy okiego, tak dobrze rozumiem? Trzy, trzy oki i... O! Uruchom transfer, transfer exe. Przy, potrzebujemy go, może nas ocalić. No to co? Ocalić może nas... Wait. <laughs> Ale to by nie pasowało, nie jesteśmy trzyokimi. Czekajcie, trzy... Oho. Wydaje mi się, słuchajcie, że my tutaj musimy się dowiedzieć. Zdać sobie sprawę, że my jesteśmy trzyokimi. Zaraz, zaraz ogarniemy to, ale no zobaczcie, potrzebujemy go, może nas ocalić, no to brzmi jak my. Dobra, pacjent, słuchajcie, pacjenci to jest, wiemy, że ten gość i ten gość to są pacjenci. Wygląda trochę jak ten stary gość, yy, ten co tam siedział sobie na ławeczce. E, tutaj w szpitalu, w szpitalu, aha, ale z X-em, ruch oporu, no to ruch oporu jeszcze jest Suzy. Ten to jest zły. No, słuchajcie, tutaj proszę bardzo mamy dwóch trzyokich. No i wychodzi na to, słuchajcie, że trzyokim jesteśmy i my. Mhm, słuchajcie.
Suzy Brita.
Szybko, doktor Suzy czeka na ciebie. Czyli pod tym kapelutkiem, słuchajcie, trzymamy jednak. Ale ciekawe, czy, czy nasza postać o tym wie, czy, czy to czy dowie, dowie się tego razem z nami? Heh, interesujące. Strasznie, strasznie ciekawe. Jesteśmy też trzyokimi. No zastanawiałem się, czy my jesteśmy trzyokimi, bo mamy taki kapelutek, prawda? No pasujemy na trzyokich. Pamiętacie, byliśmy też w tym... Czekajcie. Okej, no nadchodząca, nadchodząca po połączenie. Paweł jest prawie na miejscu. Bądź gotowa. Okej. Idziemy. Dziękuję, wszystko jest przygotowane. Aby, aby, aby tym razem się udało. Mhm. Nadal nie do końca wiem, co, co, co by się miało udać, ale okej. Czy oni się mnie spodziewają? Suzy się nas spodziewa. Okej. No dobra, jesteśmy. Co my tutaj mamy? Jakieś pełno fiolek różnych. Pełno różnych fiolek. Tutaj jest jakiś obrazek. Nie wiem, czy to jest jakieś nawiązanie. Tutaj mamy, proszę bardzo, jakiś kod. Mhm. Czy co to są? Mamy włączanie tutaj, łączenie, prawda? Tylko teraz w jakim... W jakim tutaj, no aha, wydaje mi się, słuchajcie, że... Pyk, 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 pyk. Nie będzie to coś... A, może jednak nie. Myślałem, że właśnie ten, ten tutaj obrazek ma jakieś znaczenie większe. Ale szczerze mówiąc... Mamy takie tam, gdzie księżyc? Tak jakby coś tutaj jednak było na rzeczy, prawda? Może coś takiego? Nie, to troszkę inaczej wygląda. Heh, może jednak nie. Może jednak nie. Dobra, zastanawiam się właśnie, co tutaj jeszcze mam interaktywnego. Możemy wrócić? Nie możemy wrócić. Tutaj nic się... O! Jest jakiś laptop? Proszę bardzo. Mamy trzy okich.
Mhm. Co to znaczy? To, że mam zrobić coś takiego? Nie, tak nie mogę zrobić. Okej, ale mamy jakiś kod zero-jedynkowy. Ciekawe, to raczej nie jest żadne... Nic tutaj nie jest zakodowanego raczej. Nie wygląda tak. Ale można sprawdzić zawsze. Upewnić się, czy coś tutaj działa w takim razie? O! A jak tutaj kliknę? Mamy różne trzy opcje. Okej, czy ja muszę po prostu sobie je nałożyć na siebie? To czekajcie, no, notatki w ruch. Akurat teraz nie miałem notatek, słuchajcie, notatek przy sobie, ale już sobie ogarnąłem. I teraz tak, muszę sobie zaznaczyć, że to jest coś takiego, czyli taki, taki tutaj dziubek. A tutaj co się dzieje? Tutaj mamy coś takiego, pyk. I potem mamy, słuchajcie, coś takiego. Okej. Myślę, że, że mniej więcej mam zapisane. Czyli po prostu nakładam na siebie te, te, wszystkie, to, te, te wszystkie kombinacje. Czyli teoretycznie wychodzi coś takiego. Proszę bardzo, prosta zagadka, ale fajna, podoba mi się. Ta, ta była całkiem ciekawa. Całkiem mi się spodobała. I mamy tutaj jakieś, jakieś wejście, jakieś może pomieszczenia dla pacjentów. Co my tutaj mamy? Jakiś plan budynku. Proszę bardzo. Tylko gdzie my jesteśmy? Tutaj? Ciężko powiedzieć. Tutaj może, może to, tutaj chyba jest nasze wejście, prawda? Którym weszliśmy. Bo jest tutaj taka kratka może, albo, albo ciężko powiedzieć. To jest chyba wyjście z, z szpitala. Ciężko powiedzieć. Tu mam jakieś łóżko? No okej. Mogę tam wejść? Mogę tu wejść. Aha. Tylko że ja muszę się zorientować, gdzie jestem. Czyli teoretycznie, jeżeli dobrze rozumiem, że tutaj zaczęliśmy, to jesteśmy, słuchajcie, tutaj, prawda? Zobaczmy, co jest tu. I już się pogubiłem. <laughs> Sekundka, sekundka. Czekajcie, a którędy my weszliśmy? Bo teraz to już nie, nie jestem... Wait, mamy stolik. Stolik, czyli tutaj jesteśmy. Tu jest stolik, prawda? Skoro tu jest stolik i są trzy wejścia, to to wejście prowadzi tu. Jesteśmy teraz tutaj. Mamy trzy wejścia, tak zawsze są trzy wejścia przynajmniej. Znaczy maksymalnie trzy wejścia. Czyli jeżeli teraz gdzieś chcemy pójść, to możemy, jeżeli chcę pójść do tych dziwnych rzeczy, to muszę pójść prosto. Proszę bardzo, to są krzesła akurat, <laughs> więc nic nadzwyczajnego. I skoro tu są, tu są krzesła, to mogę pójść tutaj jeszcze raz. Jesteśmy tutaj i pójdę teraz sobie w prawo. Kamerę mamy. Okej, czyli to jest kamera. No widać po tym, rzeczywiście wygląda jak ta kamera. I skoro tu jest kamera w tym rogu, to mogę pójść tutaj. Okej, i teraz mogę sobie pójść prosto. Tak, i po prostu to są, słuchajcie, kafelki. To jest, tak są oznaczone kafelki. Ale jestem nadal ciekawy, co tutaj jest. O, mamy tu coś. A, okej.
Aha, to jest ten ha, ha, logo hiking <laughs> a Second Maze. Aha, że bo, bo drugi, drugi ten, drugi, e, tak, bo Second Maze to jest oczywiście to studio, e, więc e, tak, to po prostu <laughs> żart jest taki, że o, kolejny, kolejny labirynt, a akurat chodzimy po labiryncie, prawda? <laughs> Że drugi labirynt, a tak oni się właśnie nazywają drugi labirynt, a tutaj mamy hiking. Hiking Games, czy jak oni się tam nazywają? HiKing Mind Studio, coś takiego. Teraz jesteśmy tutaj, słuchajcie. Teraz możemy sobie pójść tu. Teraz możemy wrócić, słuchajcie, tędy. Pójść sobie w tutaj. I teraz, słuchajcie, sobie pójść tutaj. Proszę bardzo, jesteśmy już tutaj przy łóżku. Ale chcemy pójść tutaj, tylko tu nie ma światła. Okej. Interesujące. Czyli jak chcemy pójść tu, to musimy teoretycznie pójść tu. Mhm. I teraz możemy pójść tutaj. Więc jesteśmy tu, a jeszcze chcę zobaczyć tutaj. Tu nic nie ma, okej. To sobie wrócimy. I teraz tak. Teraz możemy pójść tutaj bez światła, ale po prostu tu nie ma światła, tu nie ma nic nadzwyczajnego. Chcę zobaczyć jeszcze, co tutaj jest. Nic tu nie ma, okej. Bo tam, wiecie, są takie za, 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 zaułek, więc tam coś mog-, mo-, mogłoby być. I teraz możemy sobie, słuchajcie, już pójść do wyjścia, prawda? Czyli teraz, teraz tu. I teraz, słuchajcie, tu. I powinniśmy wyjść. Jest, proszę bardzo. Ale to nie jest wyjście z całego, z całego tutaj szpitala. On jest strasznie ogromny, ten szpital. Co my tutaj mamy? Nie możemy zobaczyć. Tutaj? Mamy jakichś pacjentów zapiętych. Okej. Ale żadnego nie kojarzę. Tutaj? Więcej pacjentów, ale mamy Suzy! Mamy, słuchajcie, Suzy. I to są ci źli teoretycznie, źli, e, źli tutaj, e, no, <laughs> lekarze. Prawda? Widać, że Suzy nie jest zadowolona z tego. Okej, zobaczmy, co tutaj jest. Pomóż mi proszę, oni chcą zresetować mój umysł, mówię prawdę, stwórca istnieje! Pomóżmy jej. Mogę coś wyłączyć? Potrzebuję jakiegoś kluczyka? Mm. No dobra, tutaj też jest jakieś e, oznaczenie tego pacjenta, ale oni mnie widzą chyba, nie? No dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Jest tu lampka. Jest tutaj coś. Cześć mamo, wiem, że się martwisz, ale pomimo wcześniejszych niepowodzeń jestem pewna, że tym razem to zadziała. Detektyw był brakującym elementem od początku. Wkrótce będziemy wolni. Mhm, no to spotkaliśmy już tą mamę. Okej, co, co to jest? To jest jakiś, słuchajcie, jakiś kod. Oho. Czemu to jesteśmy my na tym obrazku zdejmujący kapelusz? Gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie widzimy siebie w tym momencie. No to to wiadomo mniej więcej, co musimy zrobić. Coś takiego. Albo i nie. <laughs> Albo nie do końca. Aha, muszę obrócić swoją głowę. <laughs> Okej. Okej, słuchajcie, muszę obrócić swoją głowę. Czyli jak sobie obrócę, to wychodzi coś... Wait. <laughs> To wychodzi coś takiego. Okej. Proszę bardzo. Fajne, fajne. <laughs> Podoba mi się. Myślałem, że on zdejmuje kapelusz, albo po prostu trzyma kapelusz, żeby mu nie spadł. Okej, tu jest lampka. Nie możemy tej lampki zaświecić. Jest tylko ten, ten list. Dobra, to w takim razie uwolnimy ją. Proszę bardzo.
Uciekaj szybko. Aha. No dobra. Co teraz? Tutaj jest wentylacja.
Gerda! Indor!
O, o.
Splendar Kavrosk.
Witamy z powrotem. Musimy tobie coś pokazać.
Blartu. Onur Zardex.
To nagranie z twojej pierwszej wizyty.
Under.
Co? Co znaczy z pierwszej wizyty? To, to teraz nie była pierwsza wizyta? No tak, bo tutaj widzicie, to jest jakby... To jest troszkę inny... Inna sytuacja.
Dator prevent of ken.
Po wyleczeniu wróciłeś po raz drugi.
Preventstav Sharnik. Duzek.
Nam wyczyszczono pamięć już.
Preventator Tris.
Następnie trzeci raz i ponownie, i ponownie.
Aroga. Sproctis entubit Dator Enkrov plexan plindar shorplex.
Widzisz, Paul, byłeś tu u, u nas już wielokrotnie.
Privas grifent.
Pomimo naszego leczenia wciąż wracasz na tę samą ścieżkę, niemniej jednak będziemy cię leczyć, aż nam się uda.
Tentor Retor Ra. Quiven Sharnak splindar.
Doktor Suzy, proszę o przygotowanie pacjenta w sali zabiegowej.
Flikmar.
Oczywiście, dyrektorze.
Sprokti plorto.
Mamy mało czasu, musisz aktywować transfer. Jak mam to zrobić? Halo, <laughs> co, co się dzieje, słuchajcie. Dowiadujemy się, że... No to to już się spodziewałem.
Sarven Shorblex, Paul.
Tylko ty możesz to zrobić, Paulu. Okej. No to to potwierdza się, słuchajcie, nasza... Nasza teoria, że jesteśmy trzyokimi. Otwórz drzwi! Szybko, zsynchronizuj się z systemem. Jak mam to zrobić? Halo, pomóż mi. Ja, ja pierwszy raz dowiedziałem się, że mam trzy oczy. <laughs> Jak mam, jak mam ich użyć? Okej. Wykryto nowy plik transfer exe, który zostanie dodany do folderu gry. <laughs> Słuchajcie, co my tutaj robimy? Podążaj za znacznik, za zaznaczeniem. Tu mamy folder. Jestem ciekawy, wiecie co, to jest gra idealna, żeby poszperać w plikach gry. Ja muszę tam sprawdzić... Cholewcia, ja muszę zajrzeć do plików gry rzeczywiście, żeby zobaczyć, co tam jest. I ja, ja, ja to sprawdzę jeszcze dzisiaj, no, jeżeli tu ma być koniec gry. Tu mamy Follow the Meaning exe, transfer exe, Follow the Meaning data. Nie mogę tam zobaczyć. Muszę pro-, z, z uprawnieniem administratora. Muszę zobaczyć tam. Tam na pewno jest, słuchajcie, coś ukrytego fajnego w plikach. Transfer exe odpalamy. Proszę bardzo. Instaluj, instaluj. <laughs> E, ale fajnie, super fajny pomysł. Ja muszę zobaczyć do plików gry, bo tam musi być coś ukrytego. Czemu ja to, czego, tego wcześniej nie sprawdziłem, to nie wiem. Transfer exe zostało zainstalowane. Wszystkie pliki gry zostaną przeniesione do chmury. Super. System ostrzeżenie. Bardzo dobrze, przeniesione do chmury. Transferujemy wszystko do chmury. Nie wiem, jak to... Jak to wpłynie na grę.
Co tu się wyprawia? Przerwijcie to natychmiast! Za późno, dyrektorze. Do zobaczenia w chmurze. Mhm. Słuchajcie, pierwsza scena. Jak, jak on, co on to powiedział na samym początku? Błądzę... Błądzę w chmurach? Że głowę mam w, głowę mam w chmurach, tak? <laughs> To powiedział, słuchajcie, na samym początku gry. No, to ma sens, słuchajcie, no. <laughs> Słuchajcie, no świetna gra. W sensie króciutka, strasznie króciutka. Yy, ale no powiem wam, że tu mamy tego lekarza, tu mamy tego... Yy, on trzyokim nie był, ale był pacjentem, prawda? Tutaj też jest drugi pacjent. Tu są ci z ruchu oporu. To, to jest ten taki dziadu, dziadulek, <laughs> który był tam gdzieś. To też jest tam jakiś dziadulek. No dobra, słuchajcie, no powiem wam, że ja jestem strasznie zadowolony. Bardzo mi się podoba. Yy, to się technicznie, technicznie jakoś super gra nie była zaawansowana, ale pomysł yy, tutaj na to, na całą tą fabułę, pomysł na, na te takie wrzucenie tych elementów takich łamana, łamania tej czwartej ściany, tutaj ten motyw tych trzyokich, to strasznie fajnie wpleciony motyw. Yy, Dziękuję za wsparcie naszej debiutanckiej gry, pomagając Paulowi w jego podróży. Śledź nas, aby na, być na bieżąco z kolejnymi przygodami. Jak najbardziej będę. Czy znalazłeś wszystkie zagubione koty? Chyba nie znalazłem. Chyba zabrakło mi dwóch, prawda? Szkoda. Moglibyśmy rzeczywiście... No właśnie, dwóch mi zabrakło. Ech, fajnie było ich znaleźć, no ale nie będę przechodzić jeszcze raz gry, żeby to zrobić, prawda? Powiedz nam, co myślisz. Aha, to mi wrzuca na... Wrzuca mnie na Steama. Okej, czyli żebym wrzucił... <laughs> żebym wrzucił, słuchajcie, te e, opinie. Oczywiście wrzucę. Jak, jak będę miał tylko moment. Yy, menu. Dobra, wróćmy do menu, żeby tutaj ładnie podsumować. Ale zanim podsumuję, słuchajcie, ja muszę zajrzeć do plików gry, czy tam coś się przypadkiem nie kryje. Słuchajcie, znalazłem taki, taki plik tutaj, który się nazywa Wiadomość od Trzeci, Trzyokiego. Yy, I jest tu, słuchajcie, napisane, zresztą mogę wam pokazać screena. Yy, Przyjacielu hakerze, upewnij się, że trzymasz dodatkowe oko na ten, na ten plik yy, dla kolejnych instrukcji. I to, słuchajcie, jest prawdopodobnie coś... Szkoda, że tego wcześniej nie sprawdziłem, ale to jest prawdopodobnie coś, że w trakcie gry może ten plik się zmienić i szkoda troszkę właśnie, że tego nie, wcześniej nie sprawdziłem. No ale na pewno nie czuję, słuchajcie, aż takiej potrzeby, Żeby przechodzić całą grę jeszcze raz i na przykład, wiecie, te koty zbierać, czy właśnie ten, ten, ten tutaj plik oglądać. Jeżeli, jeżeli słuchajcie, gra, graliście w grę, albo może gra, gracie w grę, albo zamierzacie grać w grę, to dajcie znać w komentarzach, bo jestem naprawdę ciekawy. Ale nie zamierzam chyba jeszcze raz przechodzić, słuchajcie, całej gry, żeby to zobaczyć, no. Nie czuję, słuchajcie, chyba takiej potrzeby. No chyba że chcecie na jakimś kiedyś streamku, może jak będzie jakiś luźny stream, jak to sobie jeszcze odpalimy, słuchajcie, Follow The Meaning. I zobaczymy, słuchajcie, zrobimy taki szybciutki przebieg. Nie wiem, ciężko powiedzieć, na razie nie czuję potrzeby. Fajna, krótka gra, super, super dialogi, super fabuła, ładnie, przepięknie narysowana gra, bo jakby ma taki fajny klimacik, taki może właśnie samorostowy trochę. E, czy tam właśnie od Amanity, od Amanita Design, troszkę taki motyw właśnie. E, I super, super mi się podoba grafika, super mi się podoba fabuła, te postacie były strasznie, strasznie ciekawe. Yy, czy właśnie, no, no zagadki były też ciekawe, w sensie fajnie, fajnie nawiązywały do tych różnych rzeczy tutaj w grze, yy, ale też nie były jakieś super zaawansowane, co było też spoko, no tutaj gra bardziej stawiała właśnie na tą fabułę i na to takie, ej, co tu się dzieje, kim są ci ludzie, czy tutaj my jesteśmy tymi trzyokimi, czy my jesteśmy trzyokim, czy może nie, kim my jesteśmy w takim razie, dlaczego akurat my jesteśmy tutaj aż tacy ważni. To było strasznie ciekawe, ale jeśli chodzi o... No w sumie wszystko mi tutaj się podobało, w sensie taki typ gry nie, nie wymagający na pewno od nas myślenia, nie wymagający. Ostatnio właśnie miałem dużo takich gier, ostatnio dużo gier takich ogrywałem właśnie, które wymagały dużo myślenia. A to jest taki fajne, fajne odejście od tego, może przydałoby się właśnie w jakiś Cube Escape zagrać, czy może Rusty Lake'i w przyszłości. Także jestem, jestem ciekawy, może, może w przyszłości się takie gry pojawią tutaj na kanale. Także trzymajcie te swoje trzecie oko, słuchajcie, na harmonogram, <laughs> żeby zobaczyć, e, żeby zobaczyć e, może, czy tutaj coś się nie pojawi gdzieś w przyszłości ciekawego na tym kanale. Jeśli chodzi może o właśnie Rusty Lake czy Cube Escape'y, czyli po prostu od Rusty Lake'a gry, czyli bardzo, po, bardzo powiązane, tak? Bo to są właśnie twórcy powiązani. To była ciekawa przygoda, słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie całej serii. I do zobaczenia. Rzucajcie łapą w górę, wpadajcie do komentarzy, do komentarzy, wy, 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 wy po prostu, bo bardzo was proszę, żebyście zajrzeli do komentarzy, jeżeli macie jakieś przemyślenia, bo na końcu serii ja zawsze, zawsze chętnie czytam komentarze, zawsze chętnie czytam komentarze, ale po prostu wyjątkowo chętnie czytam na koniec serii. Także dzięki! Fajna, króciutka seryjka. Bardzo mi się podobała. Do zobaczenia. Cześć!